Witam. Radio, stacja multimedialna 9-calowa YUEHOO. Tak się nazywa firma. Bardzo fajna stacja. Dwudinowa, aczkolwiek dwudinowa jest jej baza. Ekran jest aż 9 cali, więc on przekroczy rozmiar 9 cali. Tak się prezentuje. Gdy tylko uruchomimy, on zapamiętuje, w którym miejscu ostatnio został wyłączony, więc czy to będzie muzyka z waszej karty pamięci, czy z nośnika USB. On włączy tam, gdzie ostatnio po prostu został wyłączony. W moim przypadku było to radio, jak było widać, tu jest ikonka. Mamy 6 stacji, 6 stacji do zapamiętania. Bardzo szybko on reaguje. Według aukcji niby to radio ma 4 giga RAMu i 32 GB pamięci wewnętrznej. Z pamięcią wewnętrzną jeszcze bym uwierzył, z tym RAM-em 4 giga RAMu ciężko powiedzieć. Można to sprawdzić jakimś benchmarkiem, ponieważ jest tutaj Wi-Fi. Może bym dodał, zrobiłbym taki film, jakiś benchmark, aplikację benchmarkową pobrał i żeby zobaczyć, przetestować, czy on rzeczywiście tyle tego RAMu ma i tam jakieś były opisy o procesorze i tego typu rzeczach. Ekran startowy, w tym miejscu godzina, data, prawa strona ekranu będą to stacje radiowe, które możemy przełączać tutaj w tym miejscu, albo jeżeli odtwarzamy muzykę z nośnika, z karty pamięci czy z USB, to on będzie pokazywał muzykę z tytułem. Możemy sobie tutaj zapauzować, przełączyć, zapauzować. Bardzo szybko to działa. <clears throat> Można odtwarzać wideo.
Tu mamy więcej. Można przesyłać muzykę przez Bluetooth. Można podłączyć AUX, zlinkować i DVR jako kamera. Bardzo fajne radio. Jest aplikacja do nawigacji iGo. Radio posiada zewnętrzną antenę GPS. Ona jest na razie podłączona, ale jeszcze nie wyprowadziłem jej nigdzie tutaj na podszybie. Ale żeby sprawdzić, pokazać, chcemy. On widzi tyle, że antena jest w środku, pod deską, więc on nie będzie tak dobrze widział tych satelit. Ale nawet jeśli ten już próbowałem i radzi sobie, nie gubi się nigdzie, można użyć Google Mapy na przykład. Jeżeli nie chcecie udostępniać internetu ze swojego telefonu do radia, możemy sobie pobrać mapy offline na dany obszar i to też sobie super radzi. Póki co jeszcze tego nie zrobiłem, no bo dopiero co, można powiedzieć, zainstalowałem, włożyłem to radio do samochodu, więc nie bawiłem się jeszcze ze sterowaniem z kierownicy, czy właśnie z mapami offline, tego typu rzeczami. Jest sklep Play, który działa, trzeba się oczywiście tutaj zalogować, ale aktualizacje aplikacji, które są w radiu, pobiera bez konta. On sobie będzie to aktualizował. Ja aktualnie jestem pod domem, więc tu widzimy, że jestem połączony po prostu ze swoim domowym Wi-Fi. Możemy sobie włączyć na przykład YouTube. Wyszukamy. Damian Chmielarz, moje konto. Sprawdzimy, jak to działa. Duży ekran.
Filtr powietrza Suzuki SX4 1.6 benzyna.
Zmienimy sobie jakość na wyższą.
Bardzo proste.
Możemy nawet jakość zmienić, zaawansowanie 1080 na 60p.
Myślę, że każdy sobie poradzi powietrza pod tą pokrywą.
On tak naprawdę trzyma się tylko tutaj po obu stronach na takich dwóch klipsach. Już mamy odbezpieczony. <clears throat> I teraz, żeby go wyciągnąć, on z tyłu tam się trzyma w takim, na obudowie są dwa.
Fajnie to działa. Co tu więcej powiedzieć? Jest po włączeniu świateł włącza nam się tutaj podświetlenie przycisków, od razu przygasza się ekran. Można to w ustawieniach można to wyłączyć. Świetlaczu. Jest poziom jasności. No tutaj po prostu trzeba by było przez te wszystkie po prostu ustawienia sobie indywidualnie przejść, kto jak lubi. Domyślnie nawet podczas przyciszania czy podgłaśniania on wydaje te pipanie, takie piknięcie przy każdym dotknięciu tutaj czegokolwiek, nie ekranu, ale przy podgłaśnianiu, czy tutaj do pozycji domowej on sobie tym piknięciem takim jakby potwierdza dla użytkownika, można powiedzieć. Przyciski skrótu sterowania z kierownicy, no to mówię, to jest nie skonfigurowane, nie podłączałem póki co tego, no bo nie ma kiedy. Co mamy od góry, zaczynając aplikację od góry. Lewy górny róg to jest nawigacja. Domyślnie wchodzi Easy Connect, czyli możemy po kablu sobie połączyć taki jakby mirror link, ale po kablu, więc podłączamy sobie po prostu telefon i ekran z telefonu będzie wyświetlany na ekranie radia. Można to zmienić też w ustawieniach. W General chyba. Navi Application Settings. Jest język polski, aczkolwiek nie wszystko jest po prostu tu przetłumaczone, jakby się tego chciało. Zamiast tego Easy Connect możemy sobie na przykład włączyć mapy, Google Mapy i teraz po kliknięciu domyślnie nam, czyli to jest po prostu skrót nawigacji dla kierowcy, żeby było, jakby to powiedzieć, szybciej. Drugi przycisk radio. No to wiadomo, jakieś tam korektor jest i tego typu sprawy. Środkowy przycisk to jest sparowany telefon przez Bluetooth.
To jest mój telefon, ale on akurat nagrywa, także nie będziemy tego połączać. MMX, czyli wszystkie wyjścia zewnętrzne oraz będzie muzyka, wideo czy cokolwiek. Także z pamięci telefonu możemy sobie kliknąć w muzykę i mamy piosenki, które mam aktualnie na karcie pamięci. Wypuszczone są dwa wyjścia USB z tyłu radia. Ja je przeciągnąłem je przez schowek na razie. Jedno mam puste, drugi mam adapter na karty pamięci. Ładnie gra, fajnie sobie radzi. Możemy chwilę.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Fajnie gra, jeżeli macie jakieś głośniki inne niż standardowe. Ja mam w Suzuki wymienione już i front, i tył, przednie i tylne głośniki są inne niż fabryczne. Gra to inaczej, na pewno inaczej niż jak na fabrycznych radiach, głośnikach, ale to już jest sprawa indywidualna. Niektórych zadowala standardowe radio, standardowe głośniki. Ja lubię radia zmieniać, nie wiem dlaczego. Takie hobby głupie, jakby można to powiedzieć. I co rusz, co zaś, to jest inne radio. No i tak to jest. Ustawienia, wszystkie ustawienia, kąt. To działa na radio, działa na Androidzie. Także no wszyscy, można powiedzieć, że no jakby to było na tablecie czy na telefonie z Androidem, prawda? Ustawienia to są ustawienia w zależności od wersji. Dół, lewy dolny róg to jest wyłączenie ekranu.
Kolejny przycisk to jest mute, czyli całkowite wyzerowanie dźwięku. Środkowy przycisk to są wszystkie aplikacje, które są w radiu. Kolejny przycisk ustawienia przycisków z kierownicy. Ostatni to korektor. <clears throat> Są presety już. Jak to uważa, to sobie ustawia, prawda? Co można tu powiedzieć więcej? BT Music, no to trzeba sobie zesparować jakieś tam urządzenie, kto co lubi. Kolor LED to jest kolor przycisków podświetlenia. Nie są to przyciski, jest to dalej panel dotykowy, ale no uznajmy, że jest to przyciski podświetlenia. Możemy sobie ustawić, kto lubi jaki kolor. Ja mam czerwony, bo mam podświetlenie czerwone Suzuki. Tak to działa. EQ, czyli Equalizer korektor. Frontową kamerę możemy sobie podłączyć. Jest adapter z tyłu radia. Nie ma problemu, jak ktoś ma taką ochotę, można podłączyć, nie ma problemu. Ja nie mam na razie. Może się uda w przyszłości, dokupię taką kamerę naprzód, która jest podłączana do radia i bym też to mógł pokazać w ten czas. Image, czyli zdjęcia. No nie ma nic, no bo jest ten. Logo Select to jest przy włączaniu stacyjki czy uruchamianiu samochodu pierwsze logo, które się wyświetla. Jest bardzo dużo tutaj, chyba wszystkie marki. No nie wszystkie, no większość marek takich, myślę, że popularnych, popularniejszych tu będzie. Standardowo jest taki welcome. Zamiast loga Suzuki ja już to zmieniłem. Muzyka, DVR to są nagrane filmy z kamery frontowej, tak? Jak się nie mylę. Sparowanie telefonu. Radio. Radio to radio po prostu, no aplikacja do tego jest. SWC, czyli Steering Wheel Control, czyli to są przyciski kierownicy. Ustawienia wideo, no to wideo to wiemy, będzie po prostu jakiś tam ten. Nie trzeba kombi, żeby... Oczywiście nie wolno tak jeździć, ale jeżeli ktoś ma taką potrzebę i chce sobie włączyć film, to nie trzeba kombinować z tyłu radia, żeby jakby kabel odpowiadający za parking, ten od ręcznego, czy tam po masie to działa. <clears throat> To nie trzeba z tym kombinować, tylko w ustawieniach jest W ustawieniach tam jest w którymś miejscu wyłączenie tego, że nie trzeba tego. Nie trzeba kombinować właśnie z tym. Z oglądaniem filmów podczas jazdy po prostu będzie to działało, wystarczy przełączyć w ustawieniach radia. Chrome to Chrome, to są już po prostu pobrane aplikacje przez producenta radia. Jakieś tam podstawowe. DAB+, czyli radio obsługuje DAB+, czyli te cyfrowe tam, cyfrowe radio, czy jakoś tak, tylko że do tego potrzebny jest do tego taki jakby adapter, czy coś takiego, on wtedy zbiera te stacje radiowe po prostu. Easy Connect, czyli to jest ta aplikacja do połączenia telefonu z radiem, które on będzie później pojawiał Wam. Będzie pojawiał to, co robicie na telefonie, na radiu po prostu. Taki mirror link, ale poprzez kabel. Eksplorator plików, czyli wszystkie pliki. Google to jest ten test GPS-u. Izrael, czyli to jest ta iGo, nawigacja po prostu, aplikacja nawigacji. Kalendarz, kalkulator, mapy, poczta, no to już są wszystkie aplikacje z Androida po prostu, no nie ma co tutaj mówić. Jest kamera cofania. Teraz włączę wsteczny zapłon i pojawia nam się widok obrazu z tyłu. Jak widać to jest ta nakładka taka, te pasy, jak blisko można podjechać, to jest nakładka po prostu radia poprzez nałożenie obrazu. Nie wiem, czy da się to zmienić, czy da się to wyłączyć, no mówię, jeszcze nie dociekałem aż tak bardzo nie szperałem. Ale podstawy są fajne. Myślę, że zrobię jeszcze jeden film o tym radiu, albo nawet dwa.
Czyli będzie pierwszy, to jest, będzie benchmark, sprawdzenie aplikacją benchmarkową, jakie on tam ma parametry to radio. Drugi film to będzie, nie wiem kiedy, nie mówię, że już natychmiast, no bo to wszystko jest zależne, ale nagram kolejny film odnośnie przycisków, żeby to zesparować, przyciski z kierownicy po prostu, czy będzie to działało bez problemu, czy wystarczy tylko odnaleźć kable odpowiednie i tutaj zaprogramować, czy będą jakieś cyrki, jak było na przykład z 7012B z tą dwudinową chińską tanią stacją. To radio też jest tanie. Ja je kupiłem za 61 funtów. Tak, za 61 funtów z przesyłką. Przesyłka była do Anglii i on był z magazynu angielskiego. Czyli to radio nie szło z Chin, tylko było z magazynu angielskiego. 2 dni i miałem je na miejscu u siebie. Także bardzo szybko doszło. Zakupiłem je z portalu Banggood. Bardzo podobne jak AliExpress, jak Wish. Jak Wish to nie, jak AliExpress bym bardziej powiedział. Link dodam w opisie do radia. Czy jest ta sama cena dalej, czy cena wzrosła. Ciekawostka, nie ciekawostka. Jest takie radio bardzo podobne, też z 9-calowym ekranem, z oryginalną ramką do Suzuki. I z tego co patrzyłem, to wychodzi ono około 170 albo 180 funtów. Z tego co szukałem, najtańsze takie. I to było chyba od Junsun. Firma Junsun je robi, jak się nie mylę, i 180 funtów. Z oryginalną ramką. Ja mam tu ramkę po prostu dwudinową i to radio jest przełożone, zamocowane i ono sobie w ten sposób wystaje. No, także tak. To by było na tyle na razie. Będą niebawem, pojawią się inne filmy odnośnie tego radia i jeszcze inne, bo są tam w planach prace przy Suzuki, wymiana łączników stabilizatora i będzie wymiana będzie przegubu.
Manżety przegubu, tak. Także to będą filmy, które też za jakiś czas się pojawią. Na dniach będę to robił, także nagram i udostępnię. Na razie to by było wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem. Na razie.